piętnaście milionów. Tyle Polek i Polaków jest wykluczonych transportowo. Niewyobrażalny bałagan i ciągłe opóźnienia na kolei, rosnące ceny mieszkań i zdecydowanie trudniejszy start w dorosłość. Koszmarny chaos w planowaniu przestrzennym. To spadek, jaki zostawił nam rząd PiS i problemy, które wymagają rozwiązań na wczoraj. Trzeba natychmiast posprzątać. Właśnie dlatego zdecydowałem się wziąć odpowiedzialność za pracę Sejmowej Komisji Infrastruktury. Zrobię wszystko jako przewodniczący komisji, ale i Klubu Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, by przezwyciężyć problemy, które codziennie dotykają naszych obywateli. Transport publiczny musi być sprawny, dostępny i ekologiczny. Mieszkania nie mogą być luksusem. Nasze wsie, miasteczka i miasta mogą być dobrze zaplanowane. Właśnie to będzie priorytetem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w tej kadencji parlamentu. To proste, wystarczy rozmawiać i działać. Jestem otwarty na wasz głos. Jeśli coś wymaga zmiany w waszej okolicy, zgłoście to nam. W Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt pamiętamy, że pracujemy dla obywateli, a nie dla interesów tłustych partyjnych kotów.